Witam Was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Dzisiaj spróbujemy zrobić całego Summer Event Passa, w którym mamy do zdobycia naprawdę niesamowite nagrody. Totalnie za darmo. Aby odblokować te nagrody, będziemy musieli wykonywać misje. Mamy trzy poziomy trudności. Tak samo jak w misjach do questowego sklepu. Mamy jednogwiazdkowe, dwu oraz trzy. I właśnie za te gwiazdki odblokowujemy nagrody. Mamy na to aż dwanaście dni, tak jak widzicie. Od razu po wykonaniu jakiejś misji pojawia się na to miejsce nam nowa. A zapomniałem wam powiedzieć, jeżeli chodzi o nagrody, to czekają na nas ekskluzywne jajka oraz ogromne ilości diamentów. Oprócz tego są do zdobycia tam jeszcze mniej ciekawe nagrody, takie jak widzicie waluta, boostery oraz nowa eventowa deska i nowy wygląd naszego stanowiska handlowego. Im więcej nagród odblokowujemy, tym więcej gwiazdek potrzebujemy, aby kolejne nagrody odblokować. Więc chwilę to nam zajmie odblokowanie tego całego pasa. No dobra, koniec gadania, ja biorę się za misję i widzimy się za godzinę. Jestem ciekawy, ile mi się uda w godzinę zdobyć gwiazdek. Aktualnie mamy dwanaście. Słuchajcie, minęła pierwsza godzina i powiem wam, naprawdę miałem pecha, jeżeli chodzi o tę misję. I nie zrobiłem ich zbyt dużo. Patrzcie, jakie aktualnie mam misję. Muszę odebrać pięć darmowych giftów. Niestety aktualnie mam wszystkie odebrane i muszę poczekać prawie trzy godziny, aby odblokować kolejne. Pozostałe też nie są zbyt proste, bo muszę przerobić pety na wersję Rainbow. Przez tą godzinę udało mi się zdobyć tylko dziewięć gwiazdek, co jest naprawdę tragicznym wynikiem. Więc skończenie tego naprawdę będzie ciężkie, jeżeli będę trafiał tylko takie ciężkie misje. Może nie ciężkie, ale czasochłonne. No dobra, ja lecę robić dalej misję i widzimy się później. Witam was dnia kolejnego, udało mi się trochę zrobić misji, no ale niestety patrzcie, jakie trafiłem misje, których już się nie dało przeskoczyć. Przez co mam tylko czterdzieści siedem gwiazdek. No ale że mamy kolejny dzień, to i kolejne nagrody. Więc odbierzemy darmowe gifty, aby zrobić tę misję i lecimy dalej. W sumie to wydamy gwiazdki i podbieramy trochę nagród, wpadnie nam trochę diamentów i boostów oraz patrzcie, odblokowaliśmy nowy wygląd naszego stanowiska handlowego. Chyba uda nam się nawet odblokować kolejne ekskluzywne jajko. Dodatkowo to jest fajna opcja dla nowych graczy, bo mogą tutaj zdobyć sporo diamentów, które mogą wydać na zakup lepszych petów. W sumie już sporo nagród odblokowaliśmy, a dalej tylko wydajemy po dwie gwiazdki. Ciekawe, kiedy to się zmieni. O, patrzcie, akurat się zmieniło przy czterdziestej piątej nagrodzie. Teraz potrzebujemy po trzy gwiazdki, aby odblokowywać kolejne nagrody. No dobra, ja lecę zbierać dalej gwiazdki, więc się widzimy później. Słuchajcie, minęło parę dni, niestety przez te dni nie miałem zbyt dużo czasu, więc nawet nie wiem, ile udało mi się zdobyć gwiazdek, ale zaraz się dowiemy. Mamy ich dziewięćdziesiąt cztery, więc możemy coś sobie poodblokowywać. Chyba jak dobrze pamiętam, skończyliśmy na czterdziestym piątym. O tak właśnie, więc lecimy i kolejne ekskluzywne jajko wpada na nasze konto. Ciekawy jestem, ile na koniec tych ekskluzywnych jajek będziemy mieć. O, i kolejne jajko mamy ekskluzywne do kolekcji. W sumie to tym razem udało mi się sporo zebrać tych gwiazdek. No ale zajęło mi to kilka dni. Odblokowujemy te nagrody i ciągle tylko trzy gwiazdki tracimy. Kiedy to się zmieni? W sumie to nie będę narzekał, bo przez to odblokujemy więcej nagród. Teraz nawet fajnej ilości diamentów otrzymujemy. Tak to bym mógł pozyskiwać diamenty ciągle. O, i gwiazdki nam się skończyły.
Akurat przed ekskluzywnym jajkiem. W sumie to już nam mało zostało do odblokowania. No nic, ja lecę zbierać od nowa gwiazdki. Słuchajcie, minęło naprawdę sporo czasu i tak naprawdę mamy ostatni dzień, aby odblokować resztę nagród. Na szczęście udało mi się trochę zebrać gwiazdek. Mamy ich sto trzydzieści pięć, mam nadzieję, że nam starczy na odblokowanie pozostałych nagród. Ciekawy jestem, czy w kolejnej części tego eventu otrzymamy nowe nagrody. I czy będą w nich między innymi ekskluzywne jajka, a może po prostu jakieś nowe ekskluzywne jajka dodadzą. No i odblokowaliśmy nową deskę. I zbliżamy się do końca, chyba powinno nam wystarczyć gwiazdek, ale patrzcie, coraz więcej ich musimy wydawać. Uda się? Chyba się uda. Tak, starczy, jeszcze trzy nam zostaną. A co to? Możemy to zresetować? Ciekawe, czy możemy zresetować to za darmo. A może pojawią się jakieś dodatkowe nagrody lepsze? Jeżeli to tak będzie działało, to niestety nie zrobię tego, ponieważ mamy ostatni dzień. A już myślałem, niestety jest to za Robuxy, więc tego na pewno nie zrobimy. Słuchajcie, udało nam się blokować cały Summer Event Pass, dzięki czemu zyskaliśmy sporo ekskluzywnych jajek i diamentów, ale w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Oczywiście tak jak i w poprzednim, to i w tym mam dla Was do rozdania eventowe, mityczne pety. Aby otrzymać takiego peta, wystarczy napisać komentarz oraz wasz nick z gry. Oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania, aby niczego nie przegapić i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!